Cześć, witajcie w dzisiejszym poradniku z programu Camtasia Studio 8. Camtasia Studio 8.
Ale urwał!
No, to dziś pokażę Wam, jak stworzyć swoje pierwsze lub, no może nie pierwsze, ale intro w programie Camtasia Studio 8. To tak, jeżeli najpierw przedstawię Wam dwa programy potrzebne do tego, czyli Camtasia Studio 8 oraz jeżeli nie macie swojego jakiegoś tam materiału, filmiku z gry, na przykład nagranej bitwy w czołgach albo meczyku w LoLu, żeby wyciąć sobie parę scenek, no to polecam Wam YouTube Video Downloader, czyli możecie sobie różne intra lub innych ludzi powycinać, no i stworzyć sobie z tego jedną wielkość swoją całość. Ale jak ktoś chce być oryginalny, no to nagrywa sobie sam i jest bardziej oryginalny. I nie kopiuje kogoś pomysłu, czy pomysłu, kogoś materiału. No to mniejsza z tym. Jeżeli chcemy pobrać Camtasię, to tak, wchodzimy w ten link, który podam w opisie na dole. Pobieracie program Camtasia Studio 8. Można tą wersję 8.2.1.1.423. Ja ją mam, z tego co pamiętam. No i nie narzekam na nią. Wszystko gites, fajnie jest. No, tu wszystko macie, dajecie tylko pobierz. No już dałem, więc już to pobrałem. Ale ja tego nie będę instalował, tylko klikacie uruchom. A w sumie wam pokażę. Tak. No i tu macie dalej. I nie zgadzam się, no bo to jest jakieś tam bla bla bla. No a dalej to już jest instalacja, dlatego dalej nie będę wchodził, bo to chyba każdy z was sobie radę da. No jeżeli chodzi o YouTube Downloader, to ten link, też dobre programy, też podam w opisie, więc nie powinno być problemów. I dajecie pobierz program i jest tak samo jak z YouTube, z Camtasią. No, jeżeli chodzi o YouTube Downloader, to jeszcze wam pokażę pewną rzecz. No, tu macie akurat, ja wszedłem, jestem na dobre programy, no to to się automatycznie tu wkleja. Wchodzicie na YouTube, wklejacie tutaj link, ustawiacie sobie jakość, no i gdzie zapisujecie, no i to się później tu pobiera. I wszystko macie, dajecie pobierz i wszystko. No, następnie wchodzimy w Camtasia Studio. Tutaj dajecie import media i ja na przykład, jeżeli mam to na E, YouTube Downloader i tu mam filmiki, no to wrzucacie je tutaj, klikacie, one się znajdują tutaj. No i ja tu sobie muzykę już wyciąłem, bo z nią trochę jest zabawy. Ale to robicie ten podobny sposób, jak wam właśnie zaraz przedstawię, jak obrobić ten materiał z intra Jinx do Lola. Jinx, Jinx, nie wiem, czy dobrze wymawiam. Co z tego? Ja mogę. <laughs> To mi zabroni. Haha. Dobra. Ja wiem, jaki materiał potrzebuję, więc zrobię to w taki sposób, że Zacznę sobie gdzieś odtąd. Tak, ja sobie zacznę gdzieś odtąd. O, teraz sobie to przeniosę tutaj. Skrócę do tego momentu, jak jest strzywka. Na przykład, no, to właśnie tak się skraca filmiki do obrobienia, żeby sobie zrobić intro. Na przykład moje będzie niecałe 10 sekund, ale jeszcze coś zaraz na koniec wam wrzucę. Może, jeżeli będzie mi się chciało. No to tak, teraz mamy to o, jak widzicie. Tu jest dźwięk z tego intra, co pobraliście na YouTubie. Jak właśnie przed chwilą słyszeliście. No, więc klikacie audio i macie... Ja to muszę podgłośnić troszkę. Bum. No i macie to zielone, to jest ten dźwięk. Najeżdżacie na to i zmniejszacie lub do zera, lub nie. Zależy, czy dajecie coś jeszcze swoje w tle, czy nie. Na przykład jak ja daję muzykę. No, to wyciszacie całkowicie, jeżeli dajecie muzykę tak jak ja tu. I wtedy z tego już nie ma żadnego dźwięku. Następnie patrzycie, czy to wam się wszystko skleja tak, jakbyście chcieli to zrobić. Ja wszystko się nie będę rozmawiał, bo to dość głośno będzie lecieć. No, to jest mniej więcej tak. Jeszcze jest taka opcja z tym, że ściszacie sobie pod koniec muzykę do filmiku, jeżeli no tak chcecie. Ja na przykład zaraz wam zademonstruję. Bierzecie to zielone, bo nie zielone, czerwone. Tutaj o, w tym miejscu, gdzieś mniej więcej tyle. I macie tutaj volume down, volume up, czyli wyciszacie, podgłaśniacie, fade in, czyli zwiększacie, idzie w górę muzyka, no nie? I fade out, czyli się ścisza powoli. No i ja daję to, fade out. I teraz pod koniec filmiku mojego muzyka idzie powoli w dół i się wycisza, tak? Oczywiście, no, jak ktoś chce, żeby do końca leciała głośno muzyka, napierdzielała całą parą, no to sobie zostawia tak, jak jest. Jeżeli ktoś ma taką scenkę, na przykład, że ktoś tak się obraca, no nie, coś w tym stylu, no, to sobie według własnego tam poglądu patrzycie, punktu widzenia, no to na przykład sobie dajecie wyciszenie i to tak ktoś idzie, tak oddala się na przykład od kamery i wtedy się wycisza tak muzyka i na przykład wchodzicie wy i mówicie cześć, coś tam, coś tam, coś tam, lub jakiś obrazek dajecie, cokolwiek chcecie, no to tak sobie możecie zrobić. Teraz zobaczcie, jak to będzie mniej więcej wyglądało.
No, to się tak wycisza troszkę. Ja tutaj trochę to jeszcze wydłużę. Wiecie? Żeby ta dźwięk sobie tak na końcu była jeszcze kawałek. Jak ona chowa tam swoją broń. I na przykład, o, wiem co jeszcze do tego można dać. Ja na przykład mam coś takiego. Wchodzicie sobie, ja na przykład mam tak. Jeszcze jedno. Nie, to nie tu. I to będzie tu. No i na przykład sobie robicie tak. Jeśli chcecie na końcu jakiś tam sobie obrazek dać, to najpierw jeszcze sobie to wrzucę, obrobię mniej więcej. To ma wyglądać. Nie tak, nie tak, nie tak, nie tak. Kurde. No, nie denerwujcie mnie. Błagam. Już wiem. Dobra, to dajemy tak na górę tutaj. Troszkę to zwiększymy. Na samej górze. Jest tak. To ma być tak. Tak, to ma być na całej szerokości. Takie byle jakoś, ja to tak na szybkiego, tylko pokazałem, że można taki sobie bajerek tutaj zrobić. Na przykład. W taki oto właśnie sposób. To jest byle jak, ale no jest jak jest. To można, no, jakieś efekty. No, tego to nie obczajałem, ale obczaję na pewno. O, takie strzałeczki. Nie, dobra. Nie będę się w to bawił. No, to mamy to. Teraz robimy to w taki sposób, że dodajemy to tutaj. To tutaj. Nie, to jeszcze bardziej trzeba skrócić. Trzeba tak minimalnie, żeby było. I teraz tylko audio, jak mi to wygląda to audio. Gównianie. Trzeba zwiększyć z powrotem. Tego. Stąd, dotąd. Moment, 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 moment. Nie, 130, bez przesady. No, wyłączymy audio, wyłącz audio.
Trzeba zrobić tak. To muszę na chwilę rozszerzyć, żeby to przenieść. Tak nie wceluję. Teraz to dajmy z powrotem. Troszkę dalej dam tą muzykę. O. Teraz to mniej więcej powinno być mniej więcej tak, jak sobie tego życzę. Teraz sobie tylko to ściszam. Fade out. Koniec. Zobaczmy, jak mi to wyjdzie. To już z powrotem do siebie daj. Dobra. O, to takie króciutki ten obrazek na końcu. Ale jest. No, to by było chyba na tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o to, co właśnie zrobiłem. Taki króciutki, niecałe 10-sekundowe intro z udziałem Jinx, czyli do Lola. Ktoś te intro by mógł wykorzystać. Tu by jeszcze mógł sobie popracować nad przybliżeniem tego, żeby to było bliżej, żeby nie było tych czarnych pasków. Jeszcze bardziej, ale to jak sobie kto chce, jak kto na to patrzy. A więc no, ja się z wami w tym momencie żegnam. Pamiętajcie, aby pobrać te dwa programy i żebyście zlajkowali lub skomentowali lub nie zlajkowali, a dali łapkę w dół i zasubskrybowali mój kanał, który mam nadzieję, że traficie w końcu. A więc żegnam się z wami i na razie.